Jedzenie na cały dzień, które robi się szybko, jest bardzo tanie i odżywcze, no i też naprawdę smaczniutkie. Dzisiaj chcę pokazać Ci przepisy na jedzenie, które na studiach totalnie, totalnie mnie ratowało. Idealne dla tych, którzy nie chcą wydawać majątku na jedzenie, ale dalej chcą jeść odżywczo. I serio są to takie naprawdę moje mega sprawdzone przepisy, które no, były grane na okrągło. Zacznijmy sobie od śniadania, zrobimy sobie jaglankę z owocami. Zaczynam od ugotowania kaszy jaglanej na mleku. Kasza jaglana jest bardzo tania i mega zdrowa, zawiera sporo żelaza, witamin z grupy B, składników mineralnych. Jest to serio cudny polski superfood, mega taniusi. I ogólnie gotowanie z użyciem polskich kasz to jest ekstra tip, jeśli chcesz jeść mega odżywczo i naprawdę niedrogo. Taką kaszę na ogół brałam sobie na wynos, więc przekładam ją do lunchboxa. Do tego leci banan, można go pokroić albo rozgnieść, ja na ogół rozgniatałam. Przerzucam do kaszy, mieszam. Można tu też dodać oczywiście jogurt, bo troszkę więcej mleka. Do tego, jeśli jest sezon, oczywiście warto dodać sezonowe owoce i warzywa. One są wtedy najtańsze, najsmaczniejsze, też mega odżywcze, ale gdy nie ma sezonu, polecam używać mrożonki. Mrożenie to jeden z lepszych sposobów na przechowywanie dłuższe żywności. I tu kolejny tip. Ja na studiach rzadko kiedy kupowałam mrożone jagody czy maliny, bo one zawsze były droższe, ale bardzo tanim mrożonym owocem, który jest równie zdrowy, są porzeczki. Dlatego na studiach zamiast kupować droższe jagody, kupowałam zawsze mrożone porzeczki. Pamiętam, że wtedy chyba w Carrefourze były za dwa pięćdziesiąt, wiem, że to już nie te ceny jak wtedy, ale dalej obecnie porzeczki można znaleźć o wiele taniej niż jagody. Jestem teraz u mojej siostry, tu nie znalazłam porzeczek, więc dorzucam po prostu mrożone jagody. Można oczywiście je wcześniej wrzucić do mikrofali, rozmrozić. Mi na ogół po prostu w drodze na studia się to rozmrażało. Do tego leciały zawsze u mnie orzechy. Akurat tutaj mam migdały, też będą super. I tu kolejna sprawa. Jeśli chcesz nie wydawać majątku na zdrowsze odżywianie, to wybierz jeden rodzaj orzechów czy pestek i jego dodawaj wszędzie. Orzechy nie są najtańszym produktem, dlatego spokojnie możesz na samym początku kupić jedne. Tutaj na sam początek polecam Ci kupić na przykład orzechy włoskie, one mają bardzo dużo omega trójek i są naprawdę no prze, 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 przezdrowe. I to je dodawać do wszystkich przepisów, gdzie są jakieś orzechy czy pestki i potem z czasem dokupować więcej. Albo jeszcze jedna sprawa, orzechy można zamówić sobie w większej ilości przez internet. Tam potrafią być naprawdę dwa razy tańsze. Także tutaj serio polecam. Raz wyda się trochę więcej, ale no wychodzi to dwa razy taniej. No i co? Tak naprawdę to tyle. Jeśli chcesz, możesz do tego dorzucić sobie też pokrojoną gorzką czekoladę. Ja już mam tu taką gotową.
Ideolo jako śniadanie na wynos. Jeśli się spieszysz, to możesz zamienić kaszę jaglaną oczywiście na płatki owsiane. Kolejnym przepisem, który był po prostu grany u mnie ciągle, była owsianka z cynamonem, czekoladą i pomarańczą. Tu po prostu podgrzewamy płatki owsiane z mlekiem, dodajemy cynamon, pomarańcze, gorzką czekoladę, orzechy włoskie i naprawdę ta owsianka na jesień, na zimę. Cudo, bardzo polecam, mega szybko się robi, taniutko, no. Także śniadania mamy. Przechodzimy dalej, posprzątam trochę. Na obiad na wynos mega często robiłam sobie sałatkę makaronową z tofu. Serio, to było coś, co było grane non-stop. Tu zaczynam od ugotowania makaronu. Gdy on się gotuje, przygotuję sobie dodatki. Ja uwielbiałam tę sałatkę z tofu wędzonym. Tofu zawiera bardzo dużo białka, sporo wapnia. U mojej siostry niestety nie ma za bardzo tofu wędzonego, więc wezmę sobie takie zwykłe. To tofu często dodawałam sobie po prostu surowe, bo dla mnie tofu wędzone surowe samo w sobie jest już pyszniutkie, ale żeby było jeszcze smaczniej, albo jeśli tak jak ja masz tylko tofu naturalne, to możesz sobie go wcześniej delikatnie podsmażyć. Po prostu wrzucić na olej oliwę z solą i tyle. Jeśli chodzi o tofu, to tofu są często na promocji, więc wtedy, gdy akurat się tak trafi, możesz kupić więcej i po prostu przerzucić go do zamrażarki. Tofu naprawdę dobrze się mrozi, później z niego tylko bardziej wycieka woda, jest takie trochę bardziej gąbczaste, ale jeśli akurat jest dobra promka, to można tak skorzystać. No i co? Tu komponujemy sobie sałatkę, bierzemy zieleninę. Jeśli zależy Ci na tym, żeby nie wydawać majątku na jedzenie, to warto kupić po prostu jeden rodzaj zieleniny i to ją dodawać do wszystkich sałatek, kanapek, wrapów. To, że w jakimś przepisie tu jest rukola, tam jest roszponka, tu jest szpinak, tam jest jarmuż, tak naprawdę spokojnie możesz wszędzie użyć jednego rodzaju zieleniny i tyle. Wydasz mniej, mniejsza szansa, że Ci się to później zmarnuje. Do tego umyję sobie pomidorki. Je poprzekrajam. W ogóle dla mnie jedną z takich kluczowych rzeczy, która pomaga mi wydawać mniej na jedzenie, jest staranie się, żeby zużywać produkty, które kupię do końca. Jest to trudne, nie zawsze mi wychodzi, ale to naprawdę robi bardzo dużą różnicę. Ugotowany makaron przerzucam do lunchboxa. Do tego, jeśli masz, możesz dorzucić oliwki. Ja też bardzo lubię do tego suszone pomidory w oleju. Tutaj możesz wybrać jeden z tych dodatków, nie muszą być oba. Jeśli nie dodajesz suszonych pomidorów w oleju, możesz po prostu dolać do tego trochę oliwy czy innego oleju, jaki masz. I wtedy też dodaj do tego soli. Tutaj dla mnie i oliwki, i suszone pomidory już wystarczająco mi to zasolą. Do tego dodaję czosnek granulowany, nasze tofu podsmażone albo po prostu zwykłe samo wędzone. Jak zwykle mam za mały pojemnik. Do tego dorzucam świeże pomidorki.
Wszystko wypada. Jeśli czujesz się fancy, możesz również dodać do tego coś do pochrupania, na przykład posypać to orzechami czy pestkami, takimi jakie masz. Ja mega polecam jako dodatek do sałatek prażone pestki dyni, albo po prostu zwykłe pestki dyni, które samodzielnie się praży na suchej patelni. Można już też kupić takie gotowo uprażone. Jest to pyszny, chrupiący dodatek do sałatek. Dodatkowo pestki dyni mają bardzo dużo żelaza, więc dodatkowe dobre składniki odżywcze. Taka sałatka jest naprawdę super, bo robi się ją tyle, ile wynosi samo czekanie na makaron. Jest mega odżywcza, mega najadająca. Jest też pyszna na wynos, na zimno. Ja też czasem robiłam sobie ją nawet wieczór wcześniej, chociaż wiadomo, najlepsza jest zrobiona rano i zabrana ze sobą. Jeśli chodzi o jedzenie kolacyjne, to jeśli jesteś na tym kanale już trochę, to możliwe, że znasz ten przepis, ale po prostu no nie mogłoby być tego filmu bez tego przepisu, bo to jest coś, co robiłam po prostu nałogowo i ciągle i to jest tak dobry przepis, tak odżywczy, a tak zarąbiście prosty, czyli jednogarnkowy makaron z mieszanką chińską, yy, orzechowy, orzechowy, makaron, makaron, orzechowy, orzechowy makaron z mieszanką chińską. I co? Przepis jest absurdalnie prosty. Bierzemy dowolny makaron. Ja w ramach urozmaicenia wezmę sobie ryżowy, taki po prostu do gara. Do tego bierzemy mrożonkę, mrożonkę warzywną. Najbardziej polecam tutaj mieszankę chińską. U mojej siostry nie mogłam czegoś takiego znaleźć, więc mam po prostu jakąś zwykłą mieszankę warzyw. Zobaczymy. Dorzucam ją do makaronu, do garnka. No, taka mieszanka chińska będzie tu lepsza. Ogólnie dużo nie żałujemy tu warzyw. Też takie gotowe, mrożone mieszanki warzyw są idealne dla osób, które chcą zaoszczędzić hajs i czas, bo są niedrogie. Szczególnie gdy nie ma sezonu i nagle świeże warzywa i owoce robią się strasznie, strasznie drogie. Wtedy takie mrożonki są idealną opcją. Plus nie trzeba tego kroić, tylko otwieramy pudełko, wsypujemy do gara i już gotowe. No, dla studentów i studentek idealne. Następnie bierzemy masło orzechowe, dorzucamy go również nie żałując. Masło orzechowe doda nam tutaj zdrowych tłuszczy, ale też białko. To zalewamy wodą, trochę rozmieszujemy to masło w wodzie. Makaron ugniatamy tak, żeby woda go przykryła i gotujemy to, aż warzywa i makaron zmiękną. W tym czasie możemy przygotować sobie do tego dodatki. Ja uwielbiam to w wersji też z wędzonym tofu albo z cieciorką taką ze słoiczka, albo ugotowaną, czy z puszki. I wiadomo, hajsowo najbardziej opłacałoby się ugotować sobie strączki. Można od razu ugotować ich więcej i pomrozić na zapas. Ale ja osobiście, mieszkając na studiach, w akademiku, mając jedną kuchnię na piętro i totalnie mikrusią, mikrusią zamrażarkę, jeszcze często do podziału z kimś. No średnio miałam taką opcję, więc wtedy takie słoiczkowane, już gotowe strączki były naprawdę wybawieniem. Ważna sprawa, jeśli korzystamy z takich strączków, to to, żeby je wcześniej Przepłukać z zalewy, bo takie w zalewie są związki, które mogą sprawić, że będą one ciężej strawne. Dodatkowo ekstra sposobem na to, by wydawać trochę mniej na jedzenie, a jeść bardziej odżywczo, jest to, by jeść więcej źródeł roślinnego białka, czyli właśnie fasoli, ciecierzycy, soczewicy. Są one bardzo tanie, a świetnie wpływają na zdrowie naszego serca, mogą pomagać zmniejszać poziom cholesterolu we krwi, poprawiać wyniki cukru. Będą też super, jeśli chcemy się odchudzać, bo mają bardzo wysoki indeks sytości. No i są dodatkowo taniutkie, super przyjazne naszej planecie, no i zwierzakom, więc naprawdę polecam choć na kilka obiadów w tygodniu czy kilka posiłków zamienić sobie białko zwierzęce na roślinne. I co, tak naprawdę teraz zostało nam tylko poczekać, aż makaron i te warzywa zmiękną. Jeśli używasz makaronu ryżowego, który gotuje się szybciej albo który wystarczy tylko zalać ciepłą wodą, to możesz po prostu dorzucić go po kilku minutach gotowania, bo na ogół mrożone warzywa gotują się dłużej. Jeśli robisz z makaronem zwykłym albo takim ryżowym, który gotuje się dłużej, to możesz wrzucić je w tym samym czasie. Już zaczynam tutaj coraz ładniej pachnieć, ale w ogóle też jestem ciekawa, daj znać, jakie są Twoje takie go-to dania, kiedy chcesz zrobić coś mega szybko albo niskim kosztem. Jeśli studiowałaś, studiowałeś, to możesz podać swoje takie top studenckie dania. Uuu, ale tu zapachy. Nice. Gdy makaron i warzywa zmiękną, dorzucam do tego ciecierzycę albo tofu, dodaję sos sojowy, dużo czosnku granulowanego. Jeśli masz, to możesz też dodać paprykę wędzoną. To mieszam. I pyszny obiad czy obiadokolacja gotowa. Serio, uwielbiam. Jeśli chcesz kolejne gotowe, całodniowe menu za piętnaście złotych za cały dzień, to koniecznie zobacz ten film. Jest tam przepis na absolutnie przeboskie ciasto dyniowe z mikrofali. To jest po prostu must, must na jesień. Mega polecam. Dużo uścisków i do zobaczenia już wkrótce.